Na razie czekam pod wiatą na mój nocleg, ale zaraz powinien już być. A gdzie? Zaraz wam powiem, bo to na pewno ciekawa, trochę śmieszna historia. Do zobaczenia, do usłyszenia zaraz. Cześć. Piąty dzień minął. Dzisiaj myślę, że trochę było męcząco, bo nadal była to podróż góra-dół, góra-dół. Poza tym um, jazda była w większości też taka downhillowa, że mogłem je zjechać. Oczywiście dużo, dużo hamowałem butem, ale mogłem je zjechać. I raz się zdarzyło coś takiego, że jechałem z takiej większej góry, przyhamowywałem, bo wiedziałem, że już się rozpędzam. Jednak te koła longboardowe, duże, miękkie, ładnie toczą się po nawierzchni i jechałem. Nie chciałem mieć prędkości jak błyskawica, a obok był chodnik z kostki brukowej, więc jechałem po tej kostce, ale była to jakby ta kostka jako chodnik i jako wyjazd z posesji, więc strach był, że a nuż ktoś wyjedzie. No i tak dohamowywałem, jechałem, dohamowywałem, jechałem i w końcu jakiś taki ułamek sekundy był, że już złapałem taką prędkość, że w głowie było nie, teraz już nie hamuj, bo inaczej możesz znowu złapać jakiś slalom i wywalić gdzieś, nie wiem, w, w trawę, w drzewo, w jakiś płot od posesji. Więc nie hamowałem i jechałem tak szybko po tej kostce i miałem w głowie tylko nie wywrócić się, jest prędkość, są te zjazdy takie do posesji i wyjazdy, więc było takie w, w. No i był strach w głowie, że może ktoś z posesji wyjechać. I to miałem pierwszy raz w życiu coś takiego, że ta prędkość, ta myśl, ta, ten stres, aż mnie zęby zaczęły boleć od stresu. Więc Niezłe dzisiaj przeżycie, no ale dojechałem. Przejechałem dzisiaj czterdzieści sześć chyba kilometrów, więc jest dobry czas, jest coraz lepiej. Teraz już jest więcej płaskiego, więc cały czas się mogę odpychać i cały czas jechać. Dużo jest też takich uliczek, czy tam nawet szosy, która jest mało uczęszczana, więc mogę na nie jechać switchem. No i dzisiaj dojechałem do Świętej, Świętej Anny i tutaj wcześniej przed tym miasteczkiem pytałem się, gdzie mógłbym jakiś, nie wiem, nocleg może. No i tam powiedzieli, że właśnie w Świętej Annie u sióstr. Tak więc jestem w klasztorze. Dzisiaj śpię w klasztorze. Jest przyjemnie, trochę tak ubogo, ale położę się, wyśpię się, wstaję i jadę dalej. Dzisiaj też minął dwusetny kilometr, więc też było fajnie poczuć to. Oczywiście też w głowie było coś takiego, że dwieście, czyli jedna czwarta dopiero drogi. Piąty dzień, więc jedna czwarta z dwudziestu, więc przede mną jeszcze trzy takie etapy, jakie w tym momencie miałem. Co daje mi jakby przemyślenia, co robić, gdzie robić, jak się za-, zaopatrywać w jakieś jedzenie, co jeść, co pić. Wszystko jakby już za mną, teraz tylko przede mną robić to, co miałem. Jakby w pomyśle, w myślach i jedziemy dalej. Mam nadzieję też, że ten filmik będzie ok z głośnością. Nie mówię oczywiście pełnym głosem, żeby nie narobić tutaj hałasu w klasztorze. Tak więc pozdrawiam z klasztoru i do zobaczenia jutro na trasie. Hej!